Yo, siemanko widzowie, z tej strony Mateusz. Dzisiaj po prostu będziemy budować, już jak widzicie, on tu buduje. To jest mój kolega 2am. Jakby nie nagrało mi się wstęp, więc trochę straciliście, ale nie aż tak dużo. Całe wytłumaczenie jest u niego na kanale, które się nazywa Ślepy, dam wam do niego link w opisie. I zacznijmy budować. Zacznę budować takie malutkie drzewka, które myślę, że dodadzą temu uroku. No i kurczę, lecimy budować. Moim planem jest jakby zrobienie lepszej willi od niego, chociaż jak teraz patrzę na tą willę, no to w ogóle tematyka to jest willa, którą wybraliście z podanych tematyk. Więc jeśli... no w sumie nie wiem, co mam mówić. Budujmy. Dobra, tutaj zrobimy takie coś. Oczywiście moim planem jest go prześcignąć, zrobić lepszą willę od niego. Może mi się uda, może nie. Chociaż ja nawet ładnie buduję, ale on buduje też. I powiem wam, że nie wiem, jak mam zacząć, jak mam jakby rozpocząć budowę tego. Mam dostęp do komend. Więc może spróbujmy najpierw zrobić jakąś taką pierwszą jakby pierwszy... Nie wiem po prostu, jak to opisać. Pierwszy wstęp do tej willi. Zrobimy to z kwarcu. I tutaj bym wyrzeźbił takie coś. Takie coś bym wyrzeźbił typu schody, ale nie schody. Takie coś ala tego typu. Żeby ta willa była ogromna. Po prostu. O to chodzi, żeby ona robiła wrażenie. I tutaj jeszcze bym zrobił. Mamy tutaj określony oczywiście teren do budowy. Więc zaczynam budować już tak na poważnie, bo teraz to się kurczę tak zgrywałem z tym. Mamy tutaj kamyczki, mamy cokolwiek. Nie wiem, co mam do końca mówić, bo dawno nie nagrywałem. Ale no. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta nowa seria, która będzie i na tym kanale, i na kanale mojego kolegi, czyli Ślepego, który już tam zaczął budować nawet ładnie. Muszę mu to akurat przyznać. Ale myślę, że uda mi się troszkę go prześcignąć jednak w tym. Więc zacznijmy budowę najlepszej willi w Minecrafcie. I tutaj bym zrobił tak. Jako że tutaj mamy... Nie wiem, jak to powiedzieć. Tutaj będziemy mieć taki jakby zakręt już tej willi. I ona będzie, mi się wydaje, że jakoś dotąd. Tutaj też zrobimy z bloków kwarcu. Ojej, oj, troszkę mi się... Nie wiem, co mi się to zrobiło. Tutaj bym zrobił. Okej, dobra. No i teraz jest troszkę ładniej.
Zrobimy też może taki jakiś podjazd pod samochód ala... Albo taką jakby... Nie wiem, jak to się nazywa, ale tutaj takie jakby... No wiecie, taką antresolę, o. Że będzie takie fajne miejsce do siedzonka, do leżonka i do w ogóle wszystkiego. Więc no. Oj, zaczęło padać. Mam nadzieję, że on to ogarnia i wyłączy ten tryb. Tutaj zaczynam robić basen. Basen, który będzie jakby... No po prostu będzie ładny basenik, fajny w ogóle. No. Nie wiem do końca, co mam mówić, bo dawno nie nagrywałem na YouTubie. Jedyne, co teraz nagrywam, to shortsy. Dajcie znać w komentarzach, czy taki content wam się podoba. No i no. Mamy maksymalnie godzinę czasu do budowania. Może zacznę troszkę szybciej budować. W sensie, no mam dużo czasu, ale jak widzę, jak mu to idzie, no to jakby nie mam na razie z nim szans. Potem oczywiście będzie porównanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wleci jak najszybciej, ale raczej wleci w piątek. Teraz jak to nagrywam, to jest czwartek, 19 mniej więcej 30. Dokładnie wam teraz nie powiem. Ale no. Myślę, że podłogę basenu możemy sobie zrobić z takiego surowca, którym jest kwarc. Czyli tak właściwie wszystko robię z kwarcu. Ale zrobię jeszcze latarnie morskie, no bo wreszcie to jest taki klimat. I myślę, że fajnie to będzie się komponowało. Tylko bym to zrobił o właśnie tak. Okej. Ojej, co tu się dzieje? O, dobra. Zrobił na szczęście pogodę. Że ja nie musiałem w sensie... Co tu się stało? Spytam się, czy podpalił mi to. Kurczę, sorry wam, ale ja nie umiem jakby mówić i pisać. Więc no. Powiedział, że to piorun. Wierzę mu na słowo. Więc no. Basen już praktycznie jest skończony, ale nie no. Jego budowla na razie jest bardzo ładna. Podoba mi się. I nie wiem, czy mam to robić aż tak. Oj, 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 co tutaj się stanęło?
Chyba mam to robić aż tak. Raczej tak. Mi się wydaje, że tak będzie spoko. Żebym tak zrobił. Ojej. No i jest gites. Wygląda to spoko. No nie no, ten basen wygląda na razie ładnie. I teraz tak. Zacząłbym robić drugą część jakby tego w ogóle domu. Czyli nie zajmowałbym się tą częścią, tylko teraz tą. I tutaj bym zrobił wejście do domu. Wejście raczej nie będzie aż takie, tylko będzie takie po prostu dwudrzwiowe. Takie normalne po prostu wejście do domku. Ale zrobiłbym je nie takie, tylko ja bym je zrobił tak na poziomie, o. I teraz kurczę, nie wiem jak to zrobić. Bo tutaj muszę mieć jakby 3 na 3. No chyba, że zrobię po prostu tak i będzie gites. Raczej tak, dobra, jest ok. Zróbmy teraz jeszcze, zrobię tak też. I te kamyczki też tu postawiam, żeby to wyglądało ładnie. Nie no, na razie się prezentuje fajnie. Na razie się prezentuje nawet bardzo fajnie. I teraz bym tu jeszcze postawiał takie fajne takie kwiatuszki pomiędzy tym jakby, żeby taki ustrój był fajniutki. I takie duże kwiatki bym tu poustawiał. Jak na przykład, uwaga, były takie kwiatki duże. Ja nie wiem, gdzie one są, kurczę. No takie typu róża i te inne. Nie wiem, o, tu są, dobra. Weźmiemy jeszcze to, to tutaj postawiamy, tutaj, tutaj i tutaj i tutaj. I te ostatnie, które są tutaj, postawiamy też tak. No nie no, myślę, że będzie spoko tak. Oj, tutaj troszkę się źle zrobiłem, ale już naprawiłem to na spokojnie. Dobra. Tutaj będzie wejście do domu, które będzie zasadniczo jakieś takie, myślę. I tutaj jeszcze będzie okno. Oj, tutaj będę musiał to wypełnić, ale to za niedługo zrobimy. Tutaj będzie okno, żeby móc patrzeć, kto wchodzi, kto wychodzi i w ogóle. Więc tutaj zrobimy sobie glas. I damy sobie, myślę, że takie szkło.
Muszę sobie dać coś takiego, co się nazywa debug stick, który zmieni położenie. O właśnie, takie coś. I teraz już jest ładnie to zrobione. Nie dotyka, jest no ładniej. Szczerze jest ładniej, ale teraz zdałem sprawę, że w sumie to mogę zrobić tak. Bo i tak tutaj będzie tak do góry, więc no. Na razie willa robi tak szczerze wrażenie. Tylko nie wiem, ile tu jeszcze mam zajmować terenu. Myślę, że tak mi wystarczy. I to bym se całe wypełnił. I tutaj tak samo już by mi starczyło, jakbym sobie wypełnił mniej więcej tak jak tu jest, czyli tak. Okej. I myślę, że takie coś już mi zdecydowanie wystarczy. A jako, że jeszcze będę robił... Oj. Jako, że jeszcze będę robił jakby drugie piętro możliwe, że tego domu, to o wiele bardziej to jeszcze się przyda, więc no. Raczej zrobi tą pogodę, bo już ma komendę na to ustawioną, ale nie wiem. Może ja tym razem zrobię. Okej. I zróbmy teraz całą podłogę z tego też. Z tego zróbmy całą podłogę. Czyli tu będzie basen. Tu będzie taka mniej więcej... W sumie nie wiem, jak to nazywać. Ale po prostu chodzi o to, żeby to podtrzymywało ciepło basenu. I zróbmy teraz tak. Jako że... A i tak nie mogę zrobić. Ale tak już dorobiony na ostatni szczegół.
Halo, Mateusz?
Halo. Oj, ojej. Halo.
Możesz zacząć chyba wchodzić do mnie i ja wszystko widzom opowiem.
Jedną rzecz od ciebie odgapiłem, mączkę kostną. No bo jednak zobaczyłem, że tak kurde fajnie ci to wyszło.
Dobrze. Chodź, ja oprowadzę twoich widzów dokładnie.
Dobra.
Dobrze mnie słyszą twoi widzowie?
Dawajcie, czyli to jest house tour.
No, house tour, dobrze mnie słyszą twoi widzowie?
Tylko zobaczę jeszcze, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Dobrze, moi widzowie cię słyszą. Oprowadzaj.
Dobrze, także witam w moim domku, wybudowanym w nie wiem ile, ale trochę nam to jednak zajęło. Zapraszam serdecznie, tutaj ładnym chodniczkiem.
Dobra.
Zacznijmy od środka. Wchodzimy. Piękna półeczka na buty, tutaj ścianka z najlepszego drewna. <laughs> Kuchnia, lodóweczka, tutaj mamy zlewy, kuchenki i szafki takie. Dalej ogromny narożnik, kanapa, no.
Okej.
Tutaj też ogromny telewizor, 78, Tutaj jest, uwaga, 88 cali.
Plazma.
Dalej, stół jadalny. Tutaj, proszę, tutaj, tutaj. Mamy skrzynkę na potrzebne rzeczy i szafę, która jest
Trochę wygląda jak trumna.
Cicho. To nie jest trumna, to może...
Możesz tutaj wejść.
O.
Jak? A, dobra, już jestem, tylko włączę nagrywanie.
Okej. Powiedz mi kiedy.
Dobra, nagrywanie już jest włączone.
Także, jak już mówiłem, tu mamy szafę, która jest pusta. Nie wiadomo z jakich powodów. Tutaj skrzynka na potrzebne rzeczy. Nie, nie jest to trumna, jak już mówiłeś. Proszę bardzo, schody do góry. Uwaga, bo można łatwo spaść po nich, ale jest barierka ładnie.
Dobra. <laughs>
Tutaj zaraz przejdziemy do tego pokoju, ale najpierw mamy tutaj strefę chillu, że tak powiem.
Dobra. Czyli bardzo ty lubisz spać.
I bardzo lubię czytać tutaj, no.
Dobra.
W sensie w prawdziwym życiu nie. Zapraszam.
Dobra.
Po pierwsze, łóżeczko duże.
O kurczę, tutaj tak jakby luksusowo.
Po drugie tutaj szafa. Szafa tutaj, proszę bardzo, też pusta. No i tarasik, taki dłuższy trochę, aczkolwiek daszek jest dość mały. No.
Jakbyś chciał, to mógłbyś nawet tu wskoczyć.
Zapraszam nie, nie mógłbym. Zapraszam dalej.
Dobra.
Zapraszam. Tu zamykamy.
Dobra.
I tutaj, uwaga, dzieje się magia. Turururu, pum, pum.
Co tu jest?
Tutaj.
O, studio.
Ultimate Gaming Room. Da się nawet usiąść na tym krzesełku. Green screen, a za tym jeszcze roślinki.
Czyli ty jesteś takim hodowlo screenowym.
Nie, nie.
No dobra, nie wiem, jak to powiedzieć.
Nie, nie.
Dobra.
Dobra, zamykamy. Proszę bardzo, za mną proszę.
A co tutaj miało być?
Oj, ała, ała.
Czy to po prostu taki, to jest po prostu taki design, czy to tak miało być? W sensie, czy tu miały być schody?
Taki design. Design taki jest.
A dobra, dobra.
Proszę bardzo, za mną tutaj.
Idziemy.
Teraz tutaj wychodzimy sobie na podwórko. Dwa leżaczki.
O kurczę.
Tutaj ładny parasol. No i można albo wskakiwać tak, albo tutaj przemyślane dla niższych osób, jak ja, zejścia po schodach.
<laughs>
I co dalej? No w sumie podwórko jest dość puste, bo nie wykorzystałem za bardzo działki mojej.
Potencjału. Ale tu chyba widzę, tak, tutaj jest gaz.
Tutaj jest taki składzik, aczkolwiek no nie miałem czasu, żeby go
A, no. Dopiększyć.
zrobić, więc zrobiłem po prostu taką imitację pustości jakby.
Rozumiem.
No i co? No i to chyba tyle. A i tutaj jeszcze taka dekoracja jest. O, proszę bardzo.
Okej. Dobra.
No, także to chyba
To myślę, że możemy przejść do mojego domu, no, który jest nieco większy.
dobrze. Poczekaj, poczekaj, ustaw się i dokładnie musisz mi zaraz wszystko powiedzieć. Tutaj, proszę, przed wejściem.
Dobra. Najpierw zobaczmy...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Okej.
Możesz zacząć opowiadać o swoim domu, panie Mateusz.
Najpierw zobaczmy infrastrukturę, która jest zarośnięta bardzo kwiatami.
Zminimalizowałem grę.
Możesz tutaj zobaczyć wszystko.
I bardzo tutaj mój sąsiad lubi kwiaty.
Nie aż tak, ale ładnie wyglądają, więc gites.
<laughs> No dobra, dobra.
I tutaj pierwsze mamy podjazd do garażu.
Co dalej?
O, bardzo ładnie, bardzo, no.
Nie miałem czasu aż tak zrobić garażu, ale no wiesz.
Duży. Ale jest, ale jest.
I nawet masz tutaj, żeby zamknąć ten garaż.
Tak,
Niestety się nie zamyka, ale też jeszcze kiedyś dopracuję.
no nie, nie. Nie potrafimy w mechanizmy nie potrafimy.
Nie, ja bym mógł to zrobić, ale już po prostu psycha siada.
A dalej, dalej.
Dobra, lecimy dróżką piękną, wiele kamyczków, oczywiście ładnych.
Tak. Można się potknąć.
Tak, ale nie robimy tak. Mamy dzwon. Walnijcie widzowie w dzwona za to poświęcenie.
I łapkę, i suba.
Tak, tak. Dobra, wchodzimy do środka z schodkami.
Dobrze. Proszę. Tak. Mhm.
Dobra. Wchodzimy. Tutaj pod tym jest, uwaga, glowstone, żeby się nie respiły mopki. I tutaj tak, tutaj jak wchodzisz, to masz garaż, który już pokazywałem.
Tak, tak. To też widzę, że nie jest też tak za bardzo zaaranżowane, aczkolwiek jest cokolwiek.
A tutaj, właśnie, tutaj jeszcze mamy wieszaczki.
A, ładnie, ładnie, no widzę właśnie.
I tutaj mamy siłownię.
Wow. Co my tu mamy? Tu mamy do pociągania takie, to wiem.
A, dobra, domyśliłeś się, dobrze. Tutaj jest dodawania low kicków i high kicków.
Tutaj cyk, pyk, jeszcze do bicia to mogą być. Tutaj jest bieżnia. Ale wolno! Soul Sand dałeś? Nie, slime bloki.
Nie, slime blocka.
No fajnie, tutaj bieżnia. Okej, co my tu mamy? A
Tutaj mamy do nóg. I tym jak klikasz w to,
Do nóg. Wiem, tak się nogi podnosi, nogi się podnosi, tak wiem.
tak, i tutaj masz, że minus 5 kilo, jak to klikniesz.
A tak, już zrozumiałem, no, no.
No, no, no. Tutaj masz kolejne, tutaj masz rozpiskę wszystkich jakby hantli.
Hantle. I ławeczka widzę jest.
Tak, i jest ławeczka. Tutaj jest naładowane
Tutaj razem mamy 320 kilo.
300.
No jak? A gryf?
No, a gryf nic nie waży.
Aha, no dobrze. Możemy przejść dalej chyba.
Dobra, oj, ała, się walłem. Dobra, przechodzimy dalej.
Przechodzimy.
Tutaj mamy bardzo dużo rzeczy, ale zacznijmy od pierwszej, czyli od mojej sypialni.
Ole łóżko, co jest?
Nie zaaranżowałem nic takiego, ale tutaj mamy łóżeczko.
Ale to jest łóżko z kołdrą, łóżko z kołdrą.
No właśnie, łóżeczko z kołdrą jest. Ułożoną, sam wyprałem.
Jedzonko widzę.
Mamy tutaj jedzonko, nawet można usiąść w tych krzesłach i sobie zjeść.
Mhm. Mhm. Am niam, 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 bardzo pyszne mięsko.
No. Tutaj nie zaaranżowałem aż tak, ale najważniejsza lodówka działa. Możesz sobie wziąć coś z niej i iść do ciebie drugi.
Ej, jest nawet działają. Co jest? Ej, ale bardzo fajne.
Ale odłóż wszystko, właśnie.
No, odłożyłem. O, tutaj bardzo ładnie zrobione, nie pomyślałem.
Tutaj mamy kucheneczkę.
Nie pomyślałem. Widzę, że tutaj
I tutaj mamy taką jakby do... Czekaj, odsuń się, odsuń się.
Do krojenia, do krojenia.
Patrz. O, ja tak robię, tak? I teraz to ciacham i no.
Do krojenia. Pół, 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 pół. No dobra, dobra.
Tutaj mamy kolejny stolik, ale już nie aż tak zaaranżowany, bo mi to zajęło wieczność.
Co dalej? No.
Mamy tutaj kącik czytelników. Tutaj są nawet do odstresowywania.
A masz Greedy albo Thinkofit? I gonna...
Ej, ale to fajnie leci. Ja nie widziałem tego.
I see right foot. Dobra, nieważne, rozumiem.
<laughs> Dobra.
Tutaj jest to samo, widzę.
Tak, tam jest to samo, tylko tam jest mniej książek.
I jest wyjście na basen, który jest dość głęboki, także jak jest się niski, to...
Tak, i mamy tutaj jeszcze ten ręczniczek.
Ręczniki.
Możesz się wytrzeć, ja sobie biorę oczywiście czerwony.
Ja żółty, żółty oczywiście.
Dobra.
Papciu. No.
Tutaj mamy kolejne, mamy do góry wejście.
Schody.
I tutaj możemy sobie usiąść, popijając kawusie.
Pochillować. Albo skoczyć do basenu.
No, o to głównie chodziło.
Tak.
Tutaj możemy sobie pochillować.
A tutaj puk, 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 puk.
I tutaj, uwaga, tutaj jest sauna.
Kotłownia. Kotłownia taka trochę bardziej.
Sauna.
No dobra.
I tutaj mamy ten i możemy... Czekaj chwilę.
Puk, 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 puk. Dzień dobry, ja do sauny.
Możesz wejść. O nie, bo ja to... No może, bo się to tak nie pali.
Tu chyba tylko jedzenie się przepala w nim.
Nie, tu się tylko surowce przepalają.
No to wrzuć, nie wiem.
Czekaj, wrzucę coś. Wrzucę dwa staki żelaza. O, jest.
Nie, Bambiku.
Dobra, niech będzie tak. No i jest teraz ciepło bardzo. Nawet od góry masz ogrzewanie.
Wiem, widziałem. No dobrze, możemy przejść dalej.
Dobra. Więc, no tak właściwie, no to nie przechodzimy już dalej, no bo to jest tyle.
No.
I jeszcze jest jedna rzecz, którą zrobiłem. Tutaj możesz sobie podlecieć i mamy kominek.
Komin. To widziałem i to jest chyba...
Który jest tutaj i on jest od tego.
To jest jakby ten, co wciąga dym cały. A, i tu są schody jeszcze na basen chyba, nie?
No. Tak, tu są schody, którymi możesz wejść na basen. Jeszcze dopracuję jedną rzecz.
I ktoś ci się może wkraść po prostu do domu, nie?
O!
Fajne.
Nie powiedziałbym, bo mam tutaj ochronę pilną.
Jaką masz ochronę?
Rośliny.
Aha, rośliny cię bronią. No rozumiem.
Tak, tak.
I to chyba tyle.
Dobra, więc widzowie, to jest ostateczny efekt naszych domów. Piszcie w komentarzach i głosujcie.
Ja też muszę, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj dookoła wszystko ładnie na F1.
No właśnie.
<laughs> Tak, tak.
Głosujcie, kto miał lepszy dom i w karcie, która zaraz będzie. Nie no, nie zaraz, ale jutro.
Co następnego budujemy w filmie?
Tak. Będzie kilka opcji, więc dziękujemy wam za oglądanie. Cześć.